Witam Was, moi drodzy. 17 dzień października. Tradycyjne święto branży sprzedaży bezpośredniej, Dzień Sprzedaży Bezpośredniej w Polsce. To przed nami. W tym roku świętujemy pod hasłem Dumni Bezpośredni. Długo się zastanawialiśmy, jakie hasło przyjąć i nagle olśniło nas. Duma. Dokładnie to chcemy powiedzieć całemu światu, jak dumni jesteśmy z tej naszej sprzedaży bezpośredniej. W sprzedaży bezpośredniej mnóstwo jest miejsca do celebracji, nagród, wyróżnień, wyjazdów. Z tego się składa sprzedaż bezpośrednia. To jest immanentna część naszej codziennej działalności. I wreszcie ta duma. Proszę Państwa, ja mogę powiedzieć, z czego ja jestem dumny jako dyrektor generalny Polskiego Stowarzyszenia Sprzedaży Bezpośredniej, bo też mam swoje momenty dumy i chciałbym się tym z Wami podzielić w ramach tego zaproszenia do naszego ogólnego święta. Szczególnie jestem dumny z tego, że udaje nam się branżę integrować. Mimo tego, że działamy w różnych polach, różne modele biznesowe, a jednak udaje nam się to integrować, udaje nam się razem współpracować. Strasznie jestem dumny z rozwoju branży sprzedaży bezpośredniej, z rozwoju naszych firm, ale również z rozwoju tych ofert właśnie, bo te produkty są coraz bardziej nowoczesne, adaptują coraz to nowe technologie, coraz to nowe zdobycze nauki są adaptowane w naszych produktach, rośnie ich jakość i z tego też trzeba być dumnym. Głos branży sprzedaży bezpośredniej reprezentowanej przez nasze stowarzyszenie jest coraz bardziej słyszalny. Bierzemy udział w procesie legislacyjnym w naszym kraju. Wychodzimy do czynników rządowych poprzez współpracę z Konfederacją Pracodawców Lewiatan, poprzez UOKiK, poprzez Konfederację Konsumentów. Bierzemy w tym czynny udział. Kolejną rzeczą, z której jestem niesamowicie dumny, to jest atmosfera, jaka panuje w naszych firmach. Ludzie, którzy są pozytywnie nastawieni, niesamowicie zadowoleni z tego, co robią, cieszący się tym wyborem, którego dokonali. Kolejna rzecz to profesjonalizacja branży. Proszę Państwa, szczególnie jestem dumny z tego, że udało nam się między innymi przy udziale naszego stowarzyszenia uruchomić program Executive MBA, program poważnych studiów w profilu sprzedaż bezpośrednia i multilevel marketing. No i wreszcie etyka.
To jest to, co charakteryzuje naszą branżę, nasze firmy zrzeszone w Stowarzyszeniu Sprzedaży Bezpośredniej. Czyli wszyscy jesteśmy jak jeden mąż podpisani pod kodeksem naszym etycznym. To wszystko są moje punkty dumy. A jakie są wasze? Z czego wy jesteście dumni? O czym wy byście chcieli opowiedzieć całemu światu? O tym właśnie będzie nasze święto 17 października. Jeszcze raz powtarzam, 17 października. Transmisja na żywo na naszych kanałach, w tym na naszym kanale YouTube'owym. Serdecznie Was zapraszam do wzięcia udziału w tym dniu, w tym wydarzeniu 17 października. Czekamy na Was i prosimy o już rejestrowanie się na to wydarzenie. Do zobaczenia 17 października na święcie sprzedaży bezpośredniej.